Galaxy Tab S sześć Lite. Szukasz tabletu idealnego do notowania? Sprawdź Samsung Galaxy Tab S sześć Lite z odnowionym ergonomicznym rysikiem S Pen. Wyświetlacz o przekątnej dziesięć i czterech dziesiątych cala, lekka i smukła konstrukcja oraz duża pojemność akumulatora powodują, że świetnie sprawdza się podczas nauki. Duża moc, wysokiej jakości ekran i głośniki oraz wygodna łączność dają jeszcze więcej możliwości. Z łatwością wykorzystasz go do rysowania, grania w gry lub oglądania filmów. Dlatego Galaxy Tab S sześć Lite może stać się również Twoim multimedialnym centrum rozrywki. Tablet natychmiast przyciąga uwagę swoją metalową obudową. Jednolita konstrukcja Unibody powoduje, że jest kompaktowy, stylowy, a także wysoce odporny na uszkodzenia, jakie mogą powstać podczas jego codziennego używania. Wąskie ramki nadają mu nowoczesny, minimalistyczny wygląd, a także nie ograniczają widoku ekranu. Zarówno z przodu, jak i z tyłu znalazły się aparaty, którymi łatwo zrobisz zdjęcia i filmy. Samsung Galaxy S sześć Lite jest smukły i waży jedynie czterysta sześćdziesiąt pięć gramów, dlatego bez problemu możesz go nosić przy sobie w torbie lub plecaku, tak jak zwykły zeszyt. Odnowiony rysik S Pen dołączony do Samsunga Galaxy Tab S sześć doskonale nadaje się do robienia notatek podczas wykładów oraz rysowania. Rysik wyróżnia się ergonomiczną budową, dlatego w uchwycie przypomina ołówek. Reaguje również na nacisk, więc daje realistyczne doświadczenia, przez co ułatwia zapisywanie wszystkich ważnych informacji i tworzenie szkiców. Zmniejszony czas reakcji rysika, który został zredukowany z pięćdziesięciu ośmiu milisekund na dwadzieścia sześć milisekund, powoduje, że pisanie nim po ekranie tabletu jest jeszcze łatwiejsze. Dzięki tak krótkiemu czasowi reakcji bez trudu można nadążyć za wykładowcą lub tworzyć efektowne rysunki jak na kartce papieru. S Pen świetnie sprawdza się także do zaznaczania treści w dokumentach i książkach elektronicznych, wyróżniania tekstu oraz do obsługi aplikacji. Aby nie zgubić swojego rysika S Pen, po prostu umieść go w magnetycznym uchwycie znajdującym się w tablecie. Tablet Samsung Galaxy Tab S sześć dzięki interfejsowi Signature Galaxy Experience w nowym systemie One U I dwa zapewnia wysoki komfort obsługi i dostęp do szerokiej gamy przydatnych funkcji. Obsługa połączeń i S M S-ów z innych urządzeń powoduje, że możesz bez problemu komunikować się z innymi osobami jedynie za pomocą swojego tabletu. To funkcja, która na pewno sprawdzi się podczas wykładów, gdy nie zawsze można sięgnąć po telefon. Tryb Samsung Kids Mode oferuje najwyższy poziom bezpieczeństwa wtedy, gdy użytkownikiem tabletu będzie Twoje dziecko. Ustawienia rodzicielskie pozwalają na stworzenie listy dostępnych aplikacji oraz wyznaczenie limitu czasu korzystania z urządzenia.
Zablokowanie wyłączenia trybu dziecięcego z użyciem kodu PIN dodatkowo poprawia bezpieczeństwo. Tablet Samsung Galaxy Tab S sześć z odnowionym rysikiem S Pen to wszechstronne narzędzie do przygotowywania notatek i nie tylko. Dlatego będzie doskonałym wyborem dla wszystkich uczniów, studentów i młodych profesjonalistów.